Witam serdecznie producentów maliny i porzeczki. Dzisiaj znajduję się w kwaterze Jeżyny. Kwatera ta jest prowadzona w ramach projektu Malinowej Faktory w naszym gospodarstwie w Karczmiskach. A jestem nieprzypadkowo w tej kwaterze, z tego względu, że w następnym tygodniu odbywają się targi sadownicze warzywnicze w Kielcach, 22 i 23 stycznia. W ramach tych targów oczywiście jest konferencja jagodowa. W tym roku konferencja jagodowa składa się z dwóch części. Konferencji malinowej, jest to już trzecia konferencja malinowa, oraz drugiej konferencji porzeczkowej. Podczas konferencji malinowej poświęcimy trochę czasu jeżynom. Stąd właśnie znajduje się w tej kwaterze jeżynowej, jak widzicie, przygotowanej do zimy, okrytej agrowłókniną. Będzie to w formie panelu dyskusyjnego. Zasiądą trzy osoby związane z hodowlą, z agrotechniką oraz handlem. Podzielą się z Wami swoimi opiniami na temat uprawy jeżyny w Polsce. Oprócz jeżyny poświęcimy trochę czasu na analizę sektora malinowego, taką rynkową analizę, gdzie jesteśmy, dokąd zdążamy, co warto zrobić. Oczywiście trochę o ochronie. Razem z koleżanką dr Anetą Hałańską przekażemy Wam trochę informacji dotyczących ochrony, ale związanej z wodą oraz z glebą. Oczywiście nie może zabraknąć żywienia malin. W tym roku tematem przewodnim będą mikroelementy. Dodatkowymi takimi tematami, które pierwszy raz pojawią się na konferencji malinowej, to jest wykorzystanie sztucznej inteligencji w produkcji malin oraz sięgnięcie po nowy temat, mianowicie wykorzystanie ekstraktów roślinnych w produkcji owoców jagodowych. A co z porzeczką? W porzeczce spotkacie się z doktorem Piotrem Baryłą, z doktorem Darkiem Paszko z Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Moi koledzy przedstawią Wam analizę rynkową i ekonomiczną tego gatunku, który miał dobre ceny w ostatnim sezonie. Porozmawiamy o odmianach, jakie mogą się pojawić w najbliższym czasie albo pojawiają się w hodowli światowej. Wykorzystamy drony do ochrony porzeczki, a na deser, tak można powiedzieć z początkiem nowego roku, nowy pomysł na wykorzystanie owoców jagodowych do produkcji wina. Zapraszam serdecznie na TSW 2025, konferencję malinową oraz na konferencję porzeczkową 22 stycznia. Do zobaczenia.